Tak to powiązałaś, że kurwa, żeby szlag trafił tą choinkę. Co tu jest, kurwa, powiązane? Patrz, jak to jest powiązane.
No!
Dobra, chuj w tą choinkę. Ludzie se sami robotę robią, na chuj taka choinka po domu. Po chuj to komu.
Żeby czuć klimat świąt.
No, czuć, kurwa, czuć. Ale czułem klimat przez tą choinkę, ale naprawdę tak mi zrobiła klimat ta choinka. Wszystko, kurwa, zasługa cho choinki.
Choinka wygrała z Adim! <laughs> Pokonała cię choinka!
Nie, bo ja mam wrażenie, że ja kurwa w kółko się kręcę, co nie?
No bo to jest zawiązane w kółko.
Patrz, ty to tam kurwa powiązałaś na supeł? Ci pomarańcze wniosłem.
Nie gadaj tak, bo się popłakałam ze śmiechu. Ej, piszą, że ty to musisz zmienić live'a. Wiesz na jaki? Meduza walczy z choinką! To trzeba odkręcić.
Pierdolę tą choinkę w pizdę. Za okno lecę.
No!
Przyrzekam, wykurwiam ją. To co?
Nie, nie, nie! Zostaw choinkę, musisz ją zrobić.
Nie. Te lampki to sama ściągaj. Tak poplątałaś, że mam to w dupie.
Walka w stójce, kurs trzy zero na choinkę piszą.
Ja zszedłem do parteru i od razu jest inna bajka. Patrzcie.
Pół godziny później. Znowu stójka.
Chyba na choinkę. Kurwa, ostatni raz. Przyrzekam ci, więcej świąt nie będzie w tym domu.
Będą, będą.
Nie. Nie. Nigdy już więcej choinki w domu.